Będzie hicior, bo podsumowuję drugi dzień PGA i teraz słuchajcie, z kilkanaście bardzo ciekawych spotkań z właścicielami pól golfowych w całych Stanach Zjednoczonych. Jedno fenomenalne spotkanie z właścicielem ponad 5000 stanowisk strzelniczych rozsianych po całej Japonii i tam są bardzo zainteresowani naszym rozwiązaniem. I jeśli wygramy tą sprzedaż, to to nie będzie szło w dziesiątki ani w setki, tylko w tysiące egzemplarzy naszego produktu. Ale teraz zostawiłem sobie na koniec najlepsze. Było spotkanie z inwestorem z SoftBanku. SoftBanku, tego SoftBanku, który należy do Masayoshi Sona. Jeśli nie wiecie, to sobie otwórzcie internety i sprawdźcie, co się ostatnio dzieje, bo SoftBank razem z OpenAI 2 dni temu przez Donalda Trumpa zostało ogłoszone, że budują największy projekt infrastrukturalny związany z AI, nazywa się Stargate, więc się szykuje bardzo ciekawy czas dla naszego startupu TZTech i mojego funduszu Peterson Capital.